Światło mamy podzielone na sekcje, można zapalić, zgasić całość, wyłączając, o proszę, wyłączone światło włączamy, zapala się cała cyklorama.
Turn off side light 1.
Też można pojedynczo zapalać, wyłączać poszczególne sekcje, na przykład wyłączyć można poszczególne boczki w ten sposób. I sekcja centralna też jest podzielona na, tutaj mamy poszczególne sekcje centralne i tak możemy zapalić sobie jedną, drugą, trzecią, czwartą, piątą, szóstą oraz siódmą i w ten sposób możemy regulować moc.
Set light to blue. Dim light to 100%.
Okay, setting 9 lights brightness to 100%.
Ustawić, żeby wszystkie były jednej barwy. I tak poszczególne sekcje są. Są pantografy, na pantografach można zamontować swoje lampy bądź wykorzystać te, które tutaj mamy. Turn off the lights. I to by było tyle.